A lata w tle. Wiesz, co mi to przypomina? Mad Max, stary. Ludzie lubią teraz czorusów używać. Kurwa ma! Nie ma teraz zatrzymywania się. Cześć, siemaneczko, z tej strony Mrożon! Mrożon! A, brakowało mi tego. Brakowało mi, tak. Przyznam się. I Mrożon zakłada maskę, by ratować świat, ale ma też swoje życie prywatne, w którym również ma side questy i misje, które chciał wykonać i powiem jedno. Misja zakończyła się powodzeniem, dlatego teraz wpierdalamy się na dzikie reakcje. Dobra, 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 dobra. Oki wrak. Oki wraca. Tak, wiem, to jest drugi numer, który wypuścił. Wcale nie słuchałem pierwszego numeru, w ogóle nie słuchałem tego pierwszego numeru. Nic, żartuję, kurwa. Jeśli chcecie na pierwszą nutę reakcję, to dajcie je znać w komentarzu. Muszę się wyżalić, bo nagrywam to drugi raz, bo mi się wypierdoliło, ja się dźwięk wyjebał, kurwa. Taki ze mnie realizator zajebisty, że wypierdoliłem dźwięk. I nie chodzi o seks. Lećmy z tym. Zostawcie jeszcze tam subika i...
The way that bipolar disorder can present can vary tremendously between individuals.
Okej.
One person might go from very high highs that last seven days or more to very low lows, bouts of
Okay. Ten klip, ten klip stary, to to jest Mad Max, nie? Z Mad Max, stary.
depression.
Z Okim.
Kurwa mać, znowu czuję się jak wrak.
O kurwa!
Yeah. Bez powodu, bez. Powiedz mi, dlaczego tak
Okej? Okay.
jest.
Ja pier... Ej, dobra. Ej, dobra, dobra. Wiesz, co mi to przypomina? Jeremy Sochan, stary. To jest, to jest ten drop, stary. To jest dokładnie praktycznie identyczny drop, stary. Sportowy towar. To jest, czuję się jak wrak. To tutaj jeszcze mamy jakąś popierdoloną harmonię, stary, która brzmi ciekawie.
Dlaczego tak?
Te wokale są, jeden gra trochę inny dźwięk, drugi troszkę inny dźwięk. Jaka to jest odległość dźwięków, to ciężko mi powiedzieć, bo tu mogę strzelać jakaś kwinta może, kwarta, chuj wie. Chuj ciebie to interesuje pewnie. W Jeremy Sochan tam był ten zabieg, o którym mówiłem w Kubi Producencie. Jak nie sprawdzaliście, to możecie sprawdzić tą reakcję, że dobieramy wbicie w dźwięk, który fajnie podkreśla jeszcze wokal yy, i gra na tą samą nutkę i przez to yy, ten wokal jeszcze bardziej jest taki pełny, nie? Wypełnia ten wokal. Tak było w tym dropie w Jeremy Sochan. Towar! To było to takie grało tą samą nutkę i fajnie się to uzupełniało. Tutaj chyba nie ma tego. No nie ma, tu bardziej jest dużo tych wokali zlayerowanych. Jest harmonia, jest... No siada to na łeb, stary. Dobra, słuchajmy dalej.
Tak jest, bez powodu, no bo u mnie to loteria, Kali czy Syberia, to nie fanaberia, jestem tu i tam, tu i tam, pada mi bateria.
Okej. Prosta melodyjka, stary, ale wchodzi. Tara, tara, tara.
Nie znam słowa przerwa, nie chcę się pożegnać, nie lubię być sam. Więc chodź tu proszę, naładuj mnie, zaśpiewam ci jak Marvin Gaye.
Okej.
Gdziekolwiek chcesz,
Let's Barbie, gay, gay.
to jak Starlink, ej. Ty Mononoke jak z anime, gdy ja pod blokiem szukałem cię.
Okej.
Gdy gubię się, to czuję się jak ja.
Okay.
Ja pod blokiem szukałem cię. Gdy gubię się, to czuję się jak ja.
Ty wiesz, wiesz, że ja lubię takie rzeczy, no. Ucięcie w ogóle wszystkiego, to jest kurwa cisza i wpierdala się nie suchy wokal, bo tutaj słyszymy reverbik, ale delikatny, taki, takie zahaczenie, stary, wiesz co, takie...
Ja pod blokiem szukałem.
Gdy gubię się, to czuję się jak ja. A nasz bipolar zwykłe dwa plus dwa.
Uuu, jeszcze ten delay, stary. Słyszysz ten, ten delay, stary, tam na tym pitchu? W dół?
To czuję się jak ja. A nasz bipolar zwykłe dwa plus dwa.
Okej.
Zimno mi, wyjdź już stąd i zamknij drzwi. Zabieraj Louis V, shopping spree, chuj tam
Ten wokal w ogóle jest mocno chorusowy. Zauważam tendencję, że ludzie lubią teraz chorusów używać. Albo tak pierdolę tylko, no bo to często słyszę gdzieś w sumie Oki trochę. Na przykład Kenny Zimmer, to jego jakby stilo, że wręcz się troszkę opiera na tym chorusie, on bardzo często tego używa.
O, samemu nie chciałbym wiedzieć już, co mi doskwiera.
Okej.
O, bo to zakazana wiedza jak z Harry Pottera. Więc pozwól, że poza trakami nie będę się nigdy przed tobą otwierać, ani się znać.
O. No, okej.
Kurwa mać, czuję się jak wrak.
Mocny statement. I drop!
Yeah. Bez powodu.
Ale to podbitka fajna, yeah!
Yeah. Bez powodu. Powiedz mi dlaczego
Wiesz, jak to musi, stary, siadać na koncercie? Przejebane pogo, stary, do tego można robić. Myślę, że miał to w głowie, <laughs> jak robił ten numer.
tak jest. Bez powodu. No bo u mnie to loteria.
Seria, Syberia.
Kali czy Syberia.
Fajnie to siada, fajnie siada ten tutaj podwójny refren, no bo to mamy ten drop i jest ta dokładka Tary czy Syberia.
To nie fanaberia, jestem tu i tam. Pada mi bateria, nie znam słowa przerwa. Nie chcę się pożegnać, nie lubię być sam. Więc wyjdź stąd, albo chodź tu, byle szybko. Chcę bodźców, ja naprawię wszystko w końcu.
Okej, chcesz bodźców.
By na końcu, na odwrót wywrócić wszystko. Chodź ma
Uhuhu. Ej, ale to jest...
w końcu, na odwrót wywrócić wszystko. Chodź mała.
Ale popierdolone, stary. Zajebisty szept, który jest tak wykręcony, kurwa, reverbem, że brzmi jak... Bo jak patrzę na klip, nie?
W końcu, by na końcu, na odwrót
Tak, kurwa, widzę trochę przez tą maskę.
Odwrót wywrócić.
To chyba też jest zrobione na jakimś głosie z tym reverbem. To kurwa nogami, to taki szept, stary, z tym reverbem. On, on jest tak zmiksowany, że wręcz słysząc to, co słyszę, ten kurwa nogami, czuję, że to mogło być w tamtym miejscu. Chodzi mi o to, że słuchając tego, mi wręcz się robi zimno, tak jak oni tam się grzeją, stary. Wiesz, o co chodzi? Że to się kojarzy z jakimś takim mrozem. To brzmienie się, stary, kojarzy z takim mrozem, podmuchem, stary, wiatru. Czuję to, czuję to po prostu. Nie, że pierdolę kocopoły, żeby tylko pierdolić, ale powiem, że czuję to, nie? Według mnie jest tu fajnie dopasowane.
Chodź mała, zobacz, odnalazłem mój balans. Weź aparat chociaż, to nie powiem, zamienię zaraz. Proszę mi stąd wyjść.
Ale fajne! Jest ta zabawa formą i flow, aczkolwiek dużo spokojniejszy numer i bardziej taki na jakiś tu chyba przekaz nastawiony niż, niż to, do czego nas przyzwyczaił Oki. A, dobrze.
Mój balans, weź aparat chociaż, to nie powiem, zamienię zaraz. Proszę mi stąd wyjść, Proszę mi stąd wyjść, yeah.
I ten chorus.
Albo w sumie
Chciałem powiedzieć, że czasem na końcówce dokładamy sobie chorus, bo fajnie brzmi, ale dodatkowym atutem jest to, że ten chorus troszeczkę rozszerza nam ten wokal i na takim przedłużeniu, jak wpierdolimy się z następnym wokalem, że one się zlayerują, to ten drugi wokal bez tego chorusa, który dojdzie do tego przedłużanego na chorusie, to fajnie się oddzieli, no bo on będzie taki bardziej w midzie, w środku, a tamten będzie troszeczkę rozszerzony, więc będzie fajna separacja i będzie to bardziej klarowne. Czy kurwa, czy ja nie pierdolę za bardzo? No, czasem się tak robi, aczkolwiek tutaj słyszałem, że ten wokal, który się też wpierdala z powrotem, on też jest stary na, na jakimś lekkim tu chorusie.
Proszę mi stąd wyjść, yeah. Proszę mi stąd wyjść, yeah. Albo w sumie to
Chociaż może tam jest podbitka jakaś tylko.
To nie powiem, zamienię zaraz. Proszę mi stąd wyjść, yeah. Proszę mi stąd wyjść, yeah. Albo w sumie to
Nie słyszę do końca, czy na ten wokal, który wchodzi na tym a czy jest na chorusie, czy tam nie ma tylko jakiejś zabawy reverbem, może też delayem, jakimiś podbitkami, tego typu zabiegi.
przyjdźcie. Sam już nie wiem, co myślę, więc proszę mi stąd wyjść, yeah.
I ten szept, stary.
Proszę mi stąd wyjść, yeah. Albo w sumie to przyjdźcie. Sam już nie wiem, co myślę, więc proszę nie pytaj, co mi jest. O, samemu nie chciałbym
Kurwa, weź sobie miksuj taki szept, ja pierdolę, ile tam jest sybilantów, stary, zazwyczaj.
wiedzieć już, co mi doskwiera. O, bo to zakazana wiedza jak z Harry Pottera. Więc pozwól, że poza trakami nie będę się nigdy przed tobą otwierać, ani się znać.
Mam wrażenie, że ten szept ciągle tam gdzieś, stary, lata w tle. Fajne, fajne się to wszystko zgrywa tu.
Kurwa mać, znowu czuję się jak wrak.
A!
Yeah. Bez powodu, bez. Powiedz mi, dlaczego tak?
Ta harmonia na tym dropie, stary, ona nie należy do najprzyjemniejszych, ale gdzieś się zachowuje w tym klimacie i mimo wszystko, kurwa, mordo, no siada na bani, no stary, jakby na koncercie moc. Ale on tu, stary, nawija, że czuje się jak wrak.
Bez. Powiedz mi, dlaczego tak?
I powiedz mi dlaczego tak, dobrze, to ja ci powiem dlaczego. Znaczy tak zgaduję, że będąc kurwa raperem tego typu, stary, masz taki rozpierdol dopaminowy pod kątem, że masz tyle, stary, wrażeń, tyle bodźców, chodzisz na popierdolone koncerty, stary, każdy cię kurwa chwali, więc masz taką górkę dopaminową i bodźcową, że to jest jak jebany narkotyk, no jakby to nie ma szans, stary, że, że nie będziesz miał zjazdu potem, no niestety, niestety tak jest, coś za coś. No co no, możesz sobie piosenkę o tym zrobić, no ale trzeba sobie jakoś z tym radzić, nie?
Jest, bez powodu, bez, no bo u mnie to loteria, Kali czy Syberia, to nie fanaberia, jestem tu i tam.
Yeah! Seria. Fajny jest ten drugi, druga część fajna też.
Pada mi bateria, nie znam słowa przerwa. Nie chcę się pożegnać, nie lubię być sam.
O tak. No ten klip też mega klimatyczny, nie? Potężny, stary, Mad Max, stary, to jest dobry numer. Bardziej tu stawiany na przekaz mimo wszystko. Nie ma takiej Popierdolonej zabawy formą, jak Oki nieraz jest w stanie to zrobić. Ale i tak jest dobrze, i tak jest dobrze, i tak jest kurwa dobrze. Ten drop mocny, siada na banie, aczkolwiek powiem szczerze, że na Jeremy Sochan troszkę bardziej mi siadał. Czekamy na więcej nowości od Okiego i będzie oczywiście sprawdzane jutro albo dzisiaj, w zależności kiedy wypuszczę. Możliwe, że nawet jeszcze dzisiaj wlatuje kurwa reakcja na Kubi producenta, także lecimy z tym, nie kurwa ma, nie ma teraz zatrzymywania się. Spierda!